Cześć, nazywam się Karolina Zaręba, jesteśmy w FORZA Cucina Italiana Pizza Napoletana, które znajduje się w Gdańsku. Zjecie u nas pizzę napolitanę canotto w wersji z tymi większymi napompowanymi rantami oraz świeżą pastę freskę w klasycznych wersjach rzymskich lub tych mniej nietuzinkowych z pistacjami czy świeżą truflą. Specjalizujemy się w sycylijskich pistacjach. Są to nasze własne kremy pistacjowe, produkowane we Włoszech Bronte. W składzie mamy sycylijskie pistacje, jedyny taki produkt w Polsce. Mamy piec elektryczny IZZO z Neapolu. Jest to jeden z nielicznych piecy z certyfikatem AVPN do wypieku pizzy neapolitańskiej. Jest to pierwszy piec wyprodukowany w kolorze niebieskim pod klienta oraz dodatkowo wygrawerowany z naszym własnym logo. Zdecydowałam się wprowadzić Eatzon w FORZA, ponieważ warto jest dać szansę nowym graczom na rynku oraz bardzo fajną możliwością jest dobór preferencji żywieniowych pod problemy, z którymi się aktualnie borykamy.